Siema wam wszystkim, z tej strony thechubby one Gruby, witam w kolejnym odcinku z farmienia. W tym w dniu dzisiejszym zajmiemy się The Twisted, czyli tak jak widzicie czterech różnych Guardian Elderów, Elder Guardianów, przepraszam. <laughs> No i zobaczymy, czy będzie to taki sam, porównywalny, czy lepszy, czy gorszy zarobek niż Shaper Guardiani. Zobaczymy, kto ma lepszych Guardianów. Zapraszam. No. Shadow mnie bardziej bije niż te. Podsumowanie. Ja już jestem po. Podliczyłem wszystko. Posegregowałem ludzik, znaczy ja segreguję jak biegam, dobra, nieważne. Wszystko jest podliczone i teraz wam powiem, bo kolejny sukces, no kolejny sukces. Udało się uzbierać czternaście pełnych setów na Eldera, a patrząc po cenach standardowych za fragmenty, w sensie jakbyście kupowali pojedynczo, to cały set to pięćdziesiąt pięć chaosów, jakbyście kupowali w bulku fragmenty, to cały set to sześćdziesiąt osiem chaosów, więc liczyłem sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden chaosów za set. Było ich czternaście i to jest osiemset pięćdziesiąt cztery chaosy. Z pozostałych tych fragmentów, które nie złożyły setu, brałem cenę pojedynczą, nie w bulku, bo to ważne, i wyszło sto siedemdziesiąt cztery chaosy w pozostałych fragmentach. Watchstone, no to te wyliczyłem na jakieś trzydzieści chaosów, pewnie tego nikt nie kupi nawet, no ale tak, nie wiem, tam były jakieś po dziesięć, jakieś po piętnaście, jakieś po siedem, jakieś po pięć, nieważne. Eee, je wyceniłem na trzydzieści C, poleciały dwa Platinum Valdoresty, więc to jest dwa przecinek cztery Exalta, bo po jeden przecinek dwa chodzą. A Titanium na Hevark Hamlet, one chodzą po pięćdziesiąt parę chaosów, ale tu jak się rolnie zane to jest totalny PogChamp, ale liczyłem je, że po pięćdziesiąt C i jest tu Platinum New Vastir i on też chodzi koło pięćdziesięciu chaosów, nie patrząc nawet po rolach, tylko za samą bazę Watchstone, Watchstone'ów, więc jakby to wszystko zsumować, to w Watchstone'ach wyszło czterysta dwadzieścia chaosów. Cztery całe Maven Orby i cztery Splintery. Maven Orb teraz chodzi po jeden przecinek dwa z tego co kojarzę, jeden przecinek trzy. jeden przecinek trzy Exalta, więc y, łącznie już z tymi splinterami wyszło pięćset osiemdziesiąt chaosów w, w Mavenkach. Orb of Unmaking po dziesięć chaosów, pewnie w bulku drożej, więc ja policzyłem po dziesięć, to jest sto dwadzieścia chaosów.
Zaproszeń, jak widzicie, mam tu trzy, ale ja startowałem z pięcioma, pięć przebiegłem z dropu, więc łącznie było osiem, jest to dwieście osiemdziesiąt chaosów w invitationach. I w pozostałych, czyli tu jakieś karty, tu jakieś skaraby, e, to było dwadzieścia dwa chaosy, spadł elderowy, e, Bone Helmet, to jest dwadzieścia sześć chaosów za samą bazę, bo osiem pięć item level, czyli to jest kolejne jakieś tam czterdzieści osiem chaosów. I teraz gdyby to wszystko zsumować, to wydropiłem dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt sześć chaosów, czyli prawie dwadzieścia pięć eksów. Zajęło mi to, jak widzicie, godzinę pięćdziesiąt dwa i dziesięć sekund, więc można zaokrąglić do dwóch godzin, jak tam jakiś harweścik wpadnie, ale jakbyście chcieli na przykład ham, ham, harbingery przebiec, więc około dwie godzinki. To ja też nie brałem pod uwagę, że tam jakieś Ancient Shardy pospadały, czy tam jakieś chaosy po drodze, czy coś, bo nigdy tego na to nie patrzę, zawsze tylko na ten loot, e, podliczam. Więc jakby odliczyć investment. Investment to tak, no, z investmentem to jest... Yy, więc biegałem Guardianów białych. Jest problem, bo ciężko ich, nie można ich wyszukać na PoE Trade, więc spamowałem trade chat w grze. Tutaj jest trade chat i wchodziłem na osiemset dwadzieścia, a jak mnie nie wpuszczało, to na jakikolwiek inny i spamowałem, że kupię Elder Guardianów. I kupowałem po dziesięć chaosów za sztukę, czyli jeżeli chodzi o investment, biegłem każdego Guardiana dziesięć razy i każda mapa kosztowała dziesięć chaosów. Wiadomo, miałem sporo wyfarmionych swoich z biegania dunsów, no ale jakby liczyć, e, trzeba koszt całkowity, jakby ktoś się kupował. To jest po sto chaosów za, za Guardiana, czyli czterysta chaosów razem, a invitationy chodzą po trzydzieści pięć C, czyli dziesięć to jest trzysta pięćdziesiąt, więc cały investment wyszedł siedemset pięćdziesiąt chaosów, czyli siedem i pół egzalta. Więc gdyby teraz odjąć investment od y, zarobku, to wychodzi tysiąc siedemset dwadzieścia sześć chaosów profitu, czyli ponad siedemnaście eksów w te dwie godziny, więc jak to podzielimy przez, e, jak to podzielimy właśnie przez te dwie godziny, to wychodzi osiemset sześćdziesiąt trzy chaosy na godzinę, czyli osiem i pół eksa gdzieś około. Można liczyć śmiało na godzinę, więc zarobek też jest konkretny i Guardiani pokazują po raz kolejny, że są jednym z najlepszych sposobów na zarobek. No, jeżeli chodzi o ten odcinek, to chyba wszystko. A pamiętajcie, subik, łapeczka jak się podobało, możecie napisać komentarz, no i chyba wiecie, jaki będzie kolejny odcinek, bo no będzie to po prostu bieganie zwykłego Eldera. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Po!